Dzień dobry, z tej strony PEVOR i jak widzicie, jest to serwer Only H S Deathmatch, tak? Teraz jest mapa na U S P-ki, znaczy nie na U S P-ki, ale każdy gra U S P-kiem po prostu. No i nic nie siada. Muszę się schować za skrzynką, bo mnie wybijają. No come on. Siądzie? Jest, siadło w końcu. Na górze ktoś jest? Nie, na, na górze, a nie, jeden jest tam. Bang, bang. Aj, dostałem przez kolesia. No nieładnie. Dobra, siadło w końcu. Bang. Trochę sobie potrenuję z pistoletu strzelać, bo jak wiecie, bądź też nie wiecie, ja z pistoletu strzelać nie umiem w ogóle. Czasem z digla coś, coś siądzie, ale to rzadko. No, come on! Co się dzieje? No nic nie wchodzi. Poważnie? A, i w, ogólnie gram cztery trzy. Jakoś lepiej mi się gra teraz cztery trzy. Gram rozciągnięte, jakby ktoś się pytał. Z paskami też grałem, tyle że jakoś nie wiem, rozciągnięte lepiej wchodzą głowy, tak mi się wydaje. Chociaż teraz jest słabo, jakie mam staty? dwadzieścia cztery na trzydzieści jeden, czyli na minus, ta? Muszę wyjść chociaż na plus. Czemu to nie siada? Ajajaj. Dobra, bęk, siadło, elegancko, lecimy dalej. I głowa, no nie. Uuu, tam dużo osób jest. Tylko czemu to nie siada? Dobra, w końcu. dwadzieścia siedem na trzydzieści cztery. Jeden, jedna głowa. Tu nic. Ajajaj. To koleś se lata na blisko i nie mogę w niego trafić w ogóle. No on mnie zabił jeszcze. Zajebiście. Głowę zaraz dostanę, sto procent. W tamtego trafić nie potrafię. O, chyba dostał ode mnie. Serio? Ktoś ma po dwa tysiące? Dobra, schowajmy się. Musiałem się podrapać jeszcze. O, myślałem, że to ja. Czemu to nie siada? Come on. Co oni głowy nie mają? No, ten miał. Też miał głowę. O, w końcu. W końcu coś siada. Come on. Bang. Zajebiście, dobra kampa. No i chuj, wyjaśnili mnie. Jakie mam staty? trzydzieści sześć na trzydzieści siedem.
Strasznie powoli się rozgrzewam właśnie w C S-ie. Idę do moją kampę. Bang, głowa. Tamtego trafić nie mogę. Bang, siadło. I co, koniec mapy? Aha, dobra. Widzimy się w kolejnej mapie, tak? Na kolejnej mapie, bo trochę krótki odcinek będzie. Dobra, jestem z powrotem. Jest to A W P India? Coś takiego jak A W P India. Chyba tak. Na razie jest rozgrzewka na granaty. Może ktoś zabije z granata. Come on. Ogólnie to będzie taki odcineczek, na którym nie będę dużo gadał po prostu. Bardziej się skupię na strzelaniu. Bo zawsze robię odwrotnie, że skupiam się na gadaniu i mi nic nie wychodzi. Potem ludzie piszą, o Pevor, ty tak naprawdę jesteś słaby i w ogóle. O, troszeczkę klatki mi spadły, bo jest w chuj granatów. Dobra, na awki, poważnie? A W P, only headshot. Nie no. Dobra. A nie, to nie jest only, only H S. Na awki nie da się chyba only H S. Albo się da? Serio go nie trafiłem? Ale na awki też fajnie, też fajnie, lubię. Ajajaj, przez skrzynkę dostałem. Siadło. Na górze moi. No to fajną ten kampę. Bang. A to asysta. No nie. Kurde, nie zdążyłem się schować, no. Poważnie. Głowa. Aj, był szybszy. Był szybszy rzemeczek. Dobra, zrobię tak. Spróbuję zraszować. Nie udało się. Jeszcze raz. One more time. One more time. Lecimy tutaj. Następnie gdzieś tu koleś był. Dostał. Następnie tutaj. No i zabili mnie. Ale prawie byłem u nich. Bang. No come on. A właśnie, takie przypomnienie. Jeżeli ktoś jeszcze nie brał udziału w konkursie, albo nie widział, że w ogóle jest u mnie konkurs na kanale, to zapraszam do poprzedniego filmu. Link też będziecie mieli w opisie. No i do, do wygrania są sztylety, daggery, fade'y, Factory New. A wyniki będą za tydzień w piątek, także macie jeszcze czas, spokojnie. I co trzeba było zrobić? Wbić dziesiąty level i ludzie piszą, o Pevor, y, jebać, nie, nie będę brał udziału, bo dziesiąty level trzeba być. Ludzie, ja wbijałem dziesiąty level cztery minuty. cztery minuty was nie zbawi, żeby, żeby wbić ten dziesiąty level. Come on. A, i ogólnie wiedziałem, że dużo osób wysyła po dziesięć maili. Jak zobaczę, że ktoś wysłał więcej niż jednego maila, to od razu z automatu nie wygra tej kosy. Tyle mogę powiedzieć. A i są podróby też. Ludzie próbują podrobić w Paincie dziesiąty level. A to widać, widać strasznie.
Naprawdę, jak jakiś koleś zostanie wylosowany i zobaczę, że podrobił zero w pańcie, to sorry ziom, ale nie wygrasz. Coś nie siada, bo znowu się rozgadałem, ani nie skupiam się w ogóle na grze. No. Bęk, siadło. Ajajaj. Może z double zoomem wyjdzie. Przebieg. Czemu to nie siadło? Nie mam pytań. Dobra, no scoping teraz. Co wy na to? No scoping. Jeden. O, właśnie. Zobaczymy, ile zrobię no scope'ów. Może stąd na przykład. Też będzie fajne. Jak trafię na przykład takiego typa. Weźmy sobie tu na blisko. No nie, tu się zrespi poważnie. Jak trafię no scope'em z takiej odległości, to kończę odcinek. Tylko weź i traf takiego wariata. Nie, no będzie strasznie hard. Wręcz niemożliwe. Myślałem, że to ja, bo tam koleś właśnie zginął. Czekajcie, zrobię tak sobie. No nie. Strasznie ciężkie to będzie. Ajajaj. No come on, pevor. No scope. No. Poważnie. Poważnie nie trafiłem tego. Nie, chyba no scope'a raczej nie trafię z takiej odległości. Masakra. Jakie mam staty? czternaście, dziewiętnaście, poważnie. A bo ja ginąłem cały czas. Właśnie. Ogólnie dzisiaj, jak się uda i będę miał troszeczkę więcej czasu, to może jakiś y, matchmaking na Globalu wpadnie na YouTube. Znaczy jutro, dzisiaj nagram. I chuj, nie trafiłem, poważnie. Znowu ten gap, cały czas gap mnie bije. No, wychyl, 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 wychyl. Głowa. Głowa. Jeszcze jedna. Nie, to nie była głowa, ale zabiłem. Ło, dostałem skana. Bang. Bang. Dobra, odrabiamy teraz. No nie, no poważnie. No i siadło.
Wychylisz czy nie wychylisz? Tam gdzieś głowę widziałem. Dostał, na bank dostał. O Jezu, tam za dużo osób było. Dobra, albo spróbuję zabić z kosy. Będzie ciężko, wiem. Ale może dam radę. No nie, on mnie zabił z kosy. Ja. Dobra, ostatnie podejście. Czy ostatnie podejście? Jeszcze jedno. No nie. No po prostu kurwa, no nie. Jest! Kosa siadła. Jeszcze jeden. Nie, nie dam rady. Także myślę, że wystarczy już tego. To by było na tyle. Jeżeli się spodobało, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz. No i co? Widzimy się w kolejnych moich filmach, tak? Cześć!